Jestem bardzo dumna przede wszystkim z nas wszystkich, ale wiem, że to jest zasługa świetnie przepracowanego okresu przygotowawczego, bo naprawdę wykonałyśmy olbrzymią pracę. Rozpoczynę, rozpoczęłyśmy przygotowanie do sezonu też szybciej niż inne drużyny, właśnie dlatego, że już dzisiaj czekał nas pierwszy mecz, więc yy, smakuje dobrze to zwycięstwo, bo mam takie poczucie, że to jest naprawdę nasza ciężka praca w ostatnim miesiącu.
A przy tych bramkach, które zdobyłyście, wiadomo, cała drużyna na nie pracuje, ale dało się zauważyć, że przy pierwszej od Oliwii się zaczęło, a przy drugiej ty jej się zrewanżowałaś.
Tak, z Oli się super rozumiemy, tak samo jak z, ze wszystkimi zawodniczkami w tej ofensywnej formacji, no ale tak jak pan podkreślił i to, to trzeba mówić zawsze przy okazji strzelania bramek, że to pracuje cała drużyna, tak jak przy pierwszej bramce, przy drugiej bramce to Zoja zagrała świetną piłkę, przy pierwszej to pressing całej drużyny, który też no, nie wyszedłby, gdyby nie każda zawodniczka wiedziała, gdzie ma stać, więc ja miałam to szczęście, <laughs> że mogłam po prostu, że gram wysoko i mogłam to finalizować. Przede wszystkim skupiamy się na każdym kolejnym meczu, co też podkreśla nasz trener i uważam, że to jest najlepsze podejście, jakie może być. Um, na pewno będziemy celować w podium, mimo że obecnie w tabeli to jest bodajże po tym meczu piąta albo czwarta lokata, ale <laughs> czwarta, ale na, na pewno celujemy w podium i na pewno nastawiamy się bardzo mocno na puchar.